Witam Cię na tester produktu. Dzisiaj będziemy prezentować oto taką lampę, z tym, że nową z firmy Depo. Chodziło mi o to, aby była bardziej taka typu tuning, nie miała pomarańczowego koloru. I otóż taką wybrałem. Żadne LEDowe ani takie rzeczy, bo to bez sensu już do takiego samochodu. To jest Volkswagen T4. Ale naprawdę spójrzcie, jak się prezentuje. Oczywiście nowiutka jest. Super, super się prezentuje. No. Fajnie. I teraz tak, będziemy ją zakładać. Oczywiście to jest sama lampa. Nie ma żadnego tutaj tyłu na żarówki i tak dalej. Gdyż to zostaje również, tak? Odświeżymy sobie samochodzik. Teraz zacznijmy demontować lampę. Tutaj trochę pozasłaniałem, gdyż jest to tak zwany, brzydko mówiąc, wół roboczy. No do pracy samochód i tyle. Ale chciałem sobie go troszeczkę odświeżyć. Teraz nam potrzeba wyciągnąć ten, otóż środek, gdzie znajduje się wiązka połączeń żarówek, tak? I trzeba nam zdjąć, odkręcić trzy nakrętki. Raz, dwa i trzy. Dwie u góry, jedna na dole. Do tego nam będzie potrzebna ósemka, 8 mm, kluczyk mały. Niech mi zaostrzy. No wierzcie mi na słowo, po prostu ósemka. Każdy, który często używa kluczy, już będzie widział nawet okiem, że to jest ósemka. Ok, już sobie założę tylko na raczkę. Ok. Dobrze, teraz odkręcamy. Oczywiście po odkręceniu tego najlepiej gdzieś tak do połowy odkręcić te nakrętki, a resztę zdjąć, czyli odkręcić palcami, gdyż może nam to wlecieć i możemy już zapomnieć, że wyciągniemy te nakrętki, będzie problem, będzie trzeba po prostu szukać nowych. Ok, jeszcze troszeczkę. Ok. Mam nadzieję, że wszystko widać. Ok. Powoli. Już poczujecie drugim palcem, że wychodzi. Uwaga, żeby nie spadło. Również następny tutaj. Ciężko będzie dostrzec, bo tu jest głęboko. Ok. I trzecia u góry. Moment. Ok.
Powoli pod sam koniec. Ok, udało nam się. Teraz musimy po prostu ją zdjąć. A jeszcze wcześniej tutaj mamy też zaczepy plastikowe. Też 3, 2 na dole, 1 u góry. Poluzujemy tak, aby nam lampa nie spadła. Choć ta idzie już, można powiedzieć, do śmieci. I teraz tak. Powoli sobie trzeba wyczyścić troszeczkę, ok. Nasuwamy dokładnie tak samo, jak my wyciągnęli starą lampę. Oczywiście nie będę tutaj wyrównywał do karoserii, to akurat zostawię dla hejterów. Oni uwielbiają takie rzeczy. Dobrze. A teraz zakładamy te nakrętki, któreśmy zdjęli. Ok, bardzo powoli, również żeby nie zgubić. Naprawdę można zgubić takie. To po prostu zleci i nie uzyskacie, no. Ja akurat mam różne nakrętki, ale nie każdy tym się zajmuje, nie każdy lubi mieć warsztat, tak? Ok. Ja mam pokazać, jak działa, jak wygląda, jak się prezentuje ta lampa. I to właśnie robię. Ok. Ok. Dociągnąć. Troszeczkę. O, jest zaczep wszedł. Dobrze, jeszcze teczko mocniej. Sobie tylko nałożę na klucz. No jedną ręką to już nie jest tak. Ok, dobrze. Ok. Dobrze. Jeden, drugi i trzeci. A raczej trzecia nakrętka. Nie ukrywam, mówię to trochę dla hejterów. Oni, tak jak powiedziałem, uwielbiają takie rzeczy. I teraz tak, ważna sprawa, to już dla konkretnych ludzi, aby zmienić żarówkę, gdyż teraz mamy tam białe, tak? Nie mamy pomarańczowego plastiku, czyli zdejmujemy żarówkę i musimy je zmienić na kolor pomarańczowy. Ja mam tutaj dwie, które prezentuję. Ta z lewej strony, ona akurat ma nalot srebrny, tak? Ale mam spaloną. Po prostu pokazuję wam, żebyście wiedzieli, że są takie żarówki. Ja założę taką, pomarańczową. Nie będzie tego tak widać, ale ważne, aby kolor kierunkowskazu był pomarańczowy. Takie po prostu są zasady drogowe. Ok. Wszystko się trzyma, tak. Schowam jeszcze tą zaślepkę, jaka jeszcze została. No i sprawdzamy, jak będzie się prezentować. Ok, tu widzę, że z prawej strony specjalnie tak zasłoniłem, żebyście nie widzieli, Tych narzędzi różnych porozwalanych, to jest tak zwany wół roboczy, ale niech trochę wygląda. A bardzo mi się podobają te lampy, już je wcześniej widziałem, aż wreszcie je kupiłem. I teraz wam pokazuję, jak to wygląda. Włączmy sobie światła i kierunkowskazy. Ok. I sprawdźmy, jak to wygląda z daleka. No fajnie, fajnie. Ja już tu założyłem wcześniej. Dwa. Fajnie to wygląda, naprawdę super. Jeżeli lubisz coś zmienić w samochodzie, który jest przeznaczony do pracy, nie chcesz jeździć takim samym jak każdy inny, chcesz troszeczkę się wyróżnić i poczuć trochę lepszy komfort wizualny, no to naprawdę fajne lampy. Wybór należy do Ciebie. Te są z firmy Depo, z których ja osobiście jestem zadowolony. Sam widzisz, naprawdę fajny. Żadnych LEDówek nie kupowałem, bo to bez przesady już trochę. Tu jest druga, którą wcześniej zamontowałem. Naprawdę fajnie odświeżony samochód. Ok. Polecam serdecznie oglądanie mojego kanału. Bardzo proszę Cię, zasubskrybuj mój kanał. Jeśli masz znajomych, którzy lubią tego typu tematykę, proszę podziel się tym i czekaj na kolejne nagrania na tester produktu. Pozdrawiam Cię.